Myślałem nad tym od bardzo dawna. Ta myśl nie dawała mi spokoju. Myślałem o tym ciągle, w pracy domu i na spacerze. Pewnej nocy przyśniło mi się wszystko. Na szczęście zapamiętałem cały sen, przeanalizowałem każdy detal. Rano, od razu po przebudzeniu, postanowiłem przenieść wszystko na papier. Krok po kroku zaprojektować wyśnione arcydzieło. Chyba nie muszę wam mówić, że najważniejszy jest dobry projekt. Potrzebowałem drewna. Nie zastanawiałem się długo i ruszyłem na jego poszukiwania. Nie była to lekka i przyjemna podróż. Oj nie, zbliżałem się do miejsca, z którym wiązałem duże nadzieje. Hmm, w lesie drewna nie znalazłem, za to czułem na sobie wzrok niejednej pary oczu. No cóż, spróbuję w innym miejscu. Nie mogę się poddać. Czuję, że jestem już blisko. Godzinę później byłem już na przedmieściach. Sprawdzę, czy nie znajdę czegoś w parku. Słuchajcie, nie musiałem szukać długo. Trafiłem na te oto cudeńka. Idealne! Teraz pozostało zabrać się do pracy. Przepis jest następujący. Wyheblowałem z każdej strony trzy kawałki drewna. Pozbyłem się w ten sposób wszelkich nierówności. Dodatkowo wszystko wyszlifowałem. Tak przygotowane drewno jest gotowe do dalszej obróbki. Okej, teraz podocinam moje znalezisko. Wyznaczyłem miejsce cięcia. Zdecydowałem, że moje cudo będzie składać się z trzech elementów o różnej wysokości. Dzięki temu zestaw nie będzie banalny, a efekt końcowy na pewno zaskoczy. Niestety tarcza nie była zbyt ostra, więc pozostało zająć się postrzępionymi krawędziami. Następnym krokiem jest wyznaczenie środka na górze naszych elementów. Wiercenie otworów tym kapitalnym sękownikiem okazało się bardzo wymagające. Takie sytuacje kształtują charakter, dlatego oszczędzę wam tego dramatu. Ciach, jedziemy dalej. Po heblowaniu, docinaniu i wierceniu nadszedł czas na dekorację. Użyłem do tego jutowego sznurka o średnicy ośmiu milimetrów. Z początku nie wiedziałem, jak go estetycznie zamocować, ale tu z pomocą przyszedł klej na gorąco. Zarówno sznurek, jak i klej kupiłem w pobliskim markecie, a więc po kolei. Zawiązałem na nim węzeł tak, żeby z jednej strony został postrzępiony kawałek, a następnie przykleiłem go do drewna. Ważne, żeby mocno nawinąć sznurek, wtedy całość będzie tworzyć zwartą konstrukcję. Odciąłem nadmiar, zawiązałem i ponownie przykleiłem.
Dobra, teraz nadamy drewnu odrobinę charakteru. Całość zaolejowałem olejem lnianym, oczywiście z pominięciem sznurka. Gdzieś czytałem, że najlepiej wetrzeć go w powierzchnię szmatką, więc też tak zrobiłem. Moim skromnym zdaniem drewno plus olej to dobre rozwiązanie. Wygląda naprawdę dobrze. I jak? Ciekawi, co z tego wyszło? Tadam! Tak wygląda owoc mojej pracy. Taki świecznik zrobiła przede mną co najmniej setka majsterkowiczów. No ale umówmy się, ten został wykonany własnoręcznie przeze mnie. <laughs> Ogólnie jestem zadowolony. Efekt jak na nieduży nakład pracy jest całkiem okej. Dajcie znać w komentarzu, co o nim myślicie. Pozdrawiam. Sub, łapka w górę i do zobaczenia.